Hej kochani, witajcie ponownie na moim kanale, z tej strony Magda. Dzisiaj zapraszam Was na taki oto świeży makijaż okolicznościowy, idealny do wykorzystania na przykład na komunię. Rozpoczął się maj i maj jest miesiącem głównie komunii, a ponieważ sama w tym miesiącu właśnie mam taką okoliczność, bo moja chrześnica idzie do komunii, to postanowiłam nagrać dla Was właśnie taki odcinek. Mam nadzieję, że z chęcią wykorzystacie ten makijaż nie tylko właśnie na taką okoliczność, bo można go oczywiście wykorzystać na każdą inną okazję, jaką są urodziny, wesele. Myślę, że to taki świeży makijaż absolutnie dla każdego do wykorzystania, bez limitów wiekowych, bez różnicy, jeśli chodzi o budowę oka. Makijaż, który będzie trwały, zbudowany warstwowo, a mimo wszystko wydaje mi się, że w wyglądzie dosyć lekki i świeży. Jak widzicie, dzisiaj nie dodałam kreski w tym makijażu. Chciałam, żeby ten makijaż był jak najbardziej uniwersalny i żeby jak najwięcej z Was mogło go wykorzystać. Także jeśli jesteście zainteresowani takim odcinkiem, jeśli interesuje Was, jak wykonałam ten oto makijaż, to oczywiście zachęcam Was do oglądania tego odcinka dalej. Pamiętajcie o kciukach, o subskrypcjach mojego kanału, o komentarzach i przechodzimy oczywiście do makijażu od absolutnie A do Z. Zaczniemy sobie od pielęgnacji i na dekolt nałożyłam tutaj taki rozświetlający, bardzo fajny balsam Coconut Shine, bardzo fajny, daje delikatne rozświetlenie, nawilżenie skóry i taki przepiękny, moim zdaniem nienachalny efekt, jak go dobrze rozpracujecie. Moim zdaniem, jak wykończymy w ten sposób dekolt, to bardzo ładnie już wygląda, tak bardzo naturalnie i nie potrzeba nakładać tam żadnego produktu więcej. To się też zdecydowanie świetnie sprawdzi na nogę, jeśli macie sukienki z odkrytymi nogami, ramionami, to ten produkt naprawdę jest fantastyczny. Do tego naprawdę przepięknie pachnie, ja go uwielbiam używać na klientkach, ponieważ jeśli nie chcę właśnie takiego przesadzonego efektu na klientkach, to idealnie mi się ten produkt sprawdza. Jeśli chodzi o pielęgnację twarzy, ja tutaj już oczywiście mam oczyszczoną skórę, robiłam sobie oczywiście maseczkę, nałożyłam mgiełkę, zostało mi tak naprawdę nawilżenie, rozświetlenie skóry, ponieważ chciałabym, żeby ten makijaż dzisiaj był taki świeży, żeby ładnie moja skóra wyglądała. I ja lubię bardzo sobie mieszać te dwa produkty, ten w Sephorze, tutaj przy karcie złotej można odbierać za punkty. Mam nadzieję, że jeszcze jest dostępny, bo bardzo go lubię. I tutaj to serum takie nadające delikatny kolor i rozświetlenie. To jest z jakiegoś zestawu świątecznego. Ja dopiero właśnie teraz zacznę używać ten produkt, ponieważ on dosyć mocno przyciemnia skórę, więc to jest to produkt, który zdecydowanie nada się właśnie taką późną wiosną i latem. I tutaj stosunek mam dwie kropelki do jednej i mieszam sobie to na dłoni. Następnie rozprowadzam na twarzy.
Zależy mi na takim rozświetleniu, nawilżeniu skóry i te dwa produkty zdecydowanie dadzą mi właśnie taki efekt. I też tutaj muszę Wam powiedzieć, że skóra jest tak fajnie lepka, tak przyjemnie lepka, że idealnie będzie się na nią nakładał makijaż. Ponieważ ten makijaż dzisiaj będzie lekki i świeży, to ja nie będę przesadzać tutaj ze zbyt mocnym makijażem oczu, jak widziałyście już we wstępie. I zacznę sobie spokojnie od makijażu twarzy, który też chcę, aby był świetlisty, promienny, żeby świetnie ta skóra wyglądała w ciągu dnia, więc zdecydowanie tutaj nie może być żadnego przeciążenia i zbyt dużej ilości produktów. Chcę, żeby ten makijaż po prostu był odmładzający, a nie dodający lat. Więc sięgam po już mój sprawdzony podkład, który uwielbiam. Jest to podkład oczywiście od Diora Forever Hydra Nude. Jest to podkład nawilżający, ale również jest długotrwały. Podkład bez problemu na mojej skórze utrzymuje się przez naprawdę cały, cały dzień. Jest to podkład, który moim zdaniem jest świetny i zamierzam go również wprowadzić do kuferka, ponieważ on nie ma jakiegoś mocnego krycia. Natomiast chcę Wam powiedzieć, że bardzo długo się utrzymuje i daje bardzo lekki efekt na skórze, więc doskonale sprawdzi się w przypadku osób, które oczekują od podkładu lekkiego krycia, właśnie delikatnie rozświetlonej skóry, takiego naturalnego wyglądu. Często to będą panie właśnie 50, 60 plus. Takie panie ja maluję na pakietach ślubnych i wiem, że one oczekują właśnie od produktu wyrównania kolorytu skóry, ale żeby jednak ten podkład wyglądał jak wasza druga skóra. Także ten podkład właśnie daje takie wykończenie. I ja lubię go rozprowadzać gąbeczką. Jeśli potrzebuję gdzieś, a ja czasem potrzebuję mocniejszego krycia, to podkład daje się budować i tutaj zdecydowanie na moich policzkach ja potrzebuję więcej krycia, ponieważ przez moją skórę naczynkową zdecydowanie bardziej tutaj przebijają jakieś zaczerwienienia, także spokojnie tutaj drugą warstwę w tych miejscach, w których potrzebuję. Ja nie chcę sobie przeciążać całej skóry, tylko właśnie tam, gdzie potrzebuję, dokładam sobie odrobinę tego produktu. Skóra nie jest obciążona produktem, tylko ładnie jest wyrównany koloryt. Przed każdą imprezą często się zdarza, że nie śpimy, mamy większe cienie pod oczami, więc tutaj z pomocą może Wam przyjść korektor, który idealnie przykryje Wasze zasinienia. Jest to odcień 02 od korektora Clarins Instant Concealer. Jest to korektor, który jest absolutnie fantastyczny, ponieważ w tym odcieniu delikatnie takim różowo-brzoskwiniowym będzie krył pięknie Wasze zasinienia, ale również będzie dawał nawilżenie, nie będzie obciążał skóry i nie będzie wchodził w załamania. Z tym korektorem spokojnie możecie sobie iść tylko w tych dwóch miejscach. Ja nakładam sobie właśnie palcami, a następnie delikatnie doklepię gąbeczką. To nie jest mój docelowy korektor, ponieważ na wierzch będę używać również korektora, który delikatnie rozjaśni mi jeszcze okolice pod oczami, więc ten korektor ma za zadanie jedynie przykryć właśnie delikatnie zasinienia. Czas na konturowanie na mokro. Uważam, że to jest absolutny must have, jeśli chodzi o lekki, rozświetlony wygląd skóry. I tutaj z pomocą przyjdzie mi bronzer rozświetlający serum Makeup by Mario. Ja mam odcień medium I nakładam sobie bronzer w tym miejscu, troszeczkę tutaj. On się fantastycznie blenduje, więc osoby, które mają problemy z stosowaniem takich produktów, sobie krzywdy tym kosmetykiem nie zrobią. Ja również nakładam sobie ten produkt na nos. I teraz coś fantastycznego, odmładzającego, czyli róż od Glam Shopu Rose Gold, ten rozświetlający, a właściwie róż perłowy. Uwielbiam go, on właśnie ma taki kolor, który idealnie też będzie odświeżał makijaż. Nakładam sobie w tych miejscach, czyli powyżej bronzera. I teraz biorę taki fantastyczny pędzel od Real Techniques. Ja tutaj używałam jakiegoś różu chyba od Rare Beauty, więc zupełnie nie zwracam na to uwagi. To jest pędzel z zestawu numer 200. Ten zestaw ja akurat kupiłam na Zalando i miksuję sobie te dwa produkty takimi wklepującymi ruchami. Rozprowadzam. Przepięknie rozświetlają te produkty z bronzerem. Oczywiście staramy się również delikatnie przeciągnąć pod linię włosów, tak żeby nic nam się tutaj nie odznaczało. I teraz odrobinka korektora Estée Lauder. Jest to korektor Futurist, tak żeby tutaj delikatnie oczyścić i bardziej jeszcze wyostrzyć konturowanie. I ten korektor ląduje u mnie również na powiece. I tutaj znowu biorę pędzel Real Techniques z tego samego zestawu i takimi tapującymi, wklepującymi ruchami, jak widzicie, odświeżam, tak rozjaśniam i czyszczę konturowanie. Na powiece rozcieram dokładnie. Tutaj możecie sobie pomóc gąbeczką. I ten sam bronzer, który nakładałam na policzki i przeciągam do wewnętrznego kącika, żeby od razu zaznaczyć delikatnie konturowanie mojego oka. W międzyczasie wyczeszę sobie żelem brwi. Myślę, że dzisiaj na pewno je będę chciała troszeczkę podkręcić cieniami albo odrobinę dosłownie kredką podstawę i na łuku.
I teraz czas na osuszenie, konturowanie na mokro, delikatne pogłębienie. I używam tutaj bronzera DIOR w odcieniu 05 Intense. I takimi wklepującymi ruchami osuszam. I od razu troszeczkę pogłębiam. Nie robię takich pocierających ruchów, bo wtedy sobie zetrę wszystko razem z podkładem, tylko właśnie takie tapujące, wklepujące ruchy. Od razu bronzer nakładam również w zewnętrznym kąciku i przeciągam do wewnętrznego kącika i tym samym pędzelkiem delikatnie pogłębiam konturowanie nosa. Teraz czas na jeden z moich ulubionych różów, który świetnie sprawdzi się na tę okazję, jest rozświetlający, odmładzający, odcień 94 i nałożę go tym samym pędzlem dokładnie, którym nakładałam bronzer i takie omiatające ruchy. I odrobinka tego różu tutaj na to przejście pomiędzy korektorem, który mam nałożony, a bronzerem. To jeszcze odświeży makijaż. Jak już w sumie mam nałożony bronzer i róż, to teraz sięgam znowu po taki puchaty pędzel Real Techniques i nakładam puder rozświetlający od Apollki we wszystkie miejsca, które chcę, żeby były delikatnie osuszone jeszcze. Czyli tam, gdzie nie nakładałam produktów w kamieniu. Bronzera różu. Okolice pod oczami oprószę mniejszym pędzlem. Tutaj będzie Soroka Makeup pędzel 5W i takimi wklepującymi ruchami osuszam. I teraz wracamy do makijażu oczu. Tutaj na razie nie dzieje się za wiele, ale ten makijaż, tak jak Wam mówiłam, ma być świeży, lekki, nie za mocny. Poprawiam sobie teraz bronzer, który nakładałam na powieki tym środkowym cieniem z paletki tej matowej od Natashy Denony. Uwielbiam tę paletkę. Ona jest naprawdę fantastyczna i buduję sobie jeszcze takimi wklepującymi ruchami odrobinę zewnętrzny kącik. I też przeciągam do wewnętrznego kącika. Biorę ten pędzelek, którym nakładałam puder pod oczy, nakładam najjaśniejszy cień i czyszczę sobie zewnętrzny kącik, tak żeby delikatnie go wyblurować. Nie chcę tutaj takiego mocnego odcięcia, chcę, żeby ten makijaż był tak wykończony soft, więc nie robię żadnego podcięcia ani korektorem, jakimś skośnym pędzlem, tylko czyszczę właśnie jasnym cieniem.
I teraz uważam, że cień, który powinna mieć każda kobieta, każda wizażystka w swoim kuferku, jest to cień MAC Naked. Uwielbiam go, on właśnie doskonale się sprawdza do takich makijaży na takie właśnie, a nie inne okazje. To jest cień, który jest w odcieniu takiego ciepłego beżu, ale z delikatną drobinką. Zanim jeszcze go nałożę, poprawiam sobie tutaj ten korektor, rozjaśniam jeszcze mocniej te okolice. Zobaczcie, że ona zrobiła się czyściejsza, więc o tym nie zapominamy. Można dołożyć sobie odrobinę korektora, jeśli u Was nie zrobi się aż taki jasny efekt. I teraz tym pędzelkiem ja sobie wcieram dosłownie ten cień w środek powieki i wyciągam do góry ten cień. Na top, tutaj na przejściu, użyjcie jakiegoś delikatnie błyszczącego cienia. U mnie akurat to będzie Bobbi Brown, ale nie nakładam sobie go na całą powiekę tutaj do wewnętrznego kącika, tylko na to przejście pomiędzy matami. Można wyciągnąć sobie spokojnie ten cień dosyć wysoko, przy takiej budowie oka jak moja oczywiście. Gdy macie głębiej osadzone oczy, zostańcie na ruchomej powiece. I do wewnętrznego kącika nałożę sobie mieszankę tych dwóch odcieni rozświetlacza z Diora. Uwielbiam ten efekt. Ważne, żeby tutaj znalazło się coś mniej sprasowanego, dającego po prostu taki rozświetlający efekt. Bez zbędnej drobinki. Też możecie sobie przeciągnąć to wyżej. Zagęszczam sobie delikatnie górną linię rzęs. I tutaj biorę kredkę od Valentino. Ale tak naprawdę każda zastygająca czekoladowa kredka będzie ok. I teraz tuszuję rzęsy maskarą od Eveline, warietę brązową. Rzęsy mam porządnie wytuszowane i chyba nie będę dokładać już żadnych kępek. I tutaj jeśli chodzi o linię wodną, ja nakładam sobie jasną kredkę od Make Up Forever. Ona aż tak mocno mi spojrzenia nie rozjaśnia, ale jednak to spojrzenie jest takie odświeżone. Jeśli wolicie ciemną linię wodną, to oczywiście możecie też taką sobie nałożyć. Ja uważam, że właśnie ta jasna linia wodna doda odrobinę świeżości spojrzeniu. Zanim przejdę do ust, to jeszcze kropka nad i, czyli mój ukochany rozświetlacz puder od Hourglass Euphoric Strobe Light. Jest to w zasadzie rozświetlacz, ale on daje taki delikatny blask na skórze, więc ja właśnie lubię nim omiatać na koniec całą skórę, tak zwane polerowanie. I na usta nakładam konturówkę od Charlotte Tilbury Iconic Nude, która uważam, że pasuje absolutnie do wszystkiego.
I na środek ust nałożę pomadkę KKW, również od Charlotte Tilbury. I tę pomadkę wklepię sobie paluszkiem. Lubię na właśnie takie wyjścia pomadki, które są bardziej satynowe, ponieważ one ładnie się zjadają i nie ma kłopotu z dokładaniem. Na całość nakładam mgiełkę od Charlotte Tilbury. Porządnie spsikuję. Nie będę używać tutaj żadnych mocnych utrwalaczy, ponieważ absolutnie nie chcę, żeby twarz była przeciążona. To by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego odcinka, za to, że byliście dzisiaj ze mną. Mam nadzieję, że ten makijaż przyda Wam się w najbliższym czasie, czy to właśnie na jakąś okoliczność typu komunia, czy na jakąś imprezę rodzinną, urodziny, wesele. Mam nadzieję, że jeszcze uda mi się nagrać jakiś makijaż taki typowo okolicznościowy właśnie na wesele. Koniecznie dajcie znać, jak Wam się podoba ten makijaż. Myślę, że taka lekka propozycja będzie idealna w zasadzie dla każdego. Jeśli będziecie chciały dołożyć sobie kreskę, tutaj nie ma absolutnie żadnego problemu. Możecie go modyfikować na swój sposób. Ja oczywiście z chęcią dołożyłabym sobie pewnie jakąś brązową kreskę, ale chciałam, żeby ten makijaż dzisiaj był naprawdę bardzo uniwersalny i żeby większość z Was mogła go wykorzystać. Listę kosmetyków oczywiście postaram się Wam zostawić w opisie. Tymczasem ja już nie przedłużam i do zobaczenia w kolejnym odcinku już niedługo. Pa, pa!